W dzisiejszym filmie, jak sądzę, bardzo ciekawe obserwacje, no ale chyba nie może być inaczej, jeżeli przed kamerą pojawiły się duże wilki. I to nie jest przypadek, że wraz z kamerą pojawiłem się właśnie w tym miejscu, ponieważ to właśnie tędy przebiega stała ścieżka tych drapieżników. I co jest ciekawe, to fakt, że z reguły pojawiają się tutaj dwa osobniki, zawsze te same. No i widać tutaj, że wcześniej przechodzą w kierunku śródleśnej polany, natomiast nieco później tą samą drogą wracają. No i dzisiejszy film ma pokazać nie tylko taką stałą ścieżkę wilków i same drapieżniki, ale również fakt, iż mimo ich obecności tak częstej tutaj, pojawiają się jelenie szlachetne. Potrafią się pojawić nawet godzinę, dwie po tym, jak przechodzą tędy drapieżniki. I co te jelenie tutaj robią? Co je przyciąga? Zwróćcie uwagę, no, pojawiły się jelenie, zaczynają biegać, ale nie biegają dlatego, że się boją albo są zdezorientowane, ale po prostu się ze sobą bawią i tutaj to doskonale widać, bo w tym miejscu potrafią przebywać nawet po 40 minut. I dla nich wyjątkowy jest fakt, że jest tutaj dużo piasku, ale też jest fenomenalne ukształtowanie terenu. No bo tutaj mamy nieco z górki, a później pod górkę. I one się tutaj rozpędzają, żeby się wzajemnie gonić. I te jelenie na pewno doskonale czują zapach wilków, no bo dzikie zwierzęta mają fenomenalny węch. A jeżeli wilki pojawiają się tutaj każdej nocy, no to jelenie siłą rzeczy muszą czuć ich zapach. Nie tylko jelenie, bo pojawiają się tu dziki, lisy, łosie, także mnóstwo mieszkańców lasu, no ale to wszystko pokazuje, jak wiele gatunków dzikich zwierząt może żyć w tej samej części lasu. Ba, przebywać w tych samych miejscach naprawdę niedługo po sobie. Subskrybuj, to zupełnie nic nie kosztuje, a dzięki temu nie przegapisz kolejnych filmów. Jeżeli film był ciekawy, udostępnij go.